Jeżeli jesteście ósmoklasistami albo rodzicami ósmoklasistów, wasze myśli zapewne są teraz zajęte przez wybór szkoły średniej. Jak wybrać tę szkołę? Dzisiejszy odcinek skierowany jest do młodzieży oraz do rodziców. Chociaż będę się zwracać do ósmoklasistów, moi słuchacze, jako ludzie wybitnie inteligentni, na pewno będą w stanie przełożyć sobie, jeżeli masz zamiar na jeżeli twoje dziecko ma zamiar, więc pozwólcie, że będę trzymać się jednej formy, no z powodów ekonomii czasowej. Zacznijmy od tego, jak podejść do wyboru szkoły średniej. Myślę, że wcale nie najgorszym pomysłem byłoby wyobrażenie sobie idealnej szkoły i zapisanie tego, co sobie wyobraziliśmy. Zapisanie albo narysowanie. Moja idealna szkoła położona tu i tu, w której uczy się tego i tamtego, a atmosfera jest taka i taka. I później patrzymy na ten nasz obrazek i opis i zastanawiamy się, czy w naszej miejscowości jest taka szkoła. Jeżeli tak, wygraliście życie, po prostu złóżcie do niej dokumenty. Mam nadzieję, że liczba punktów pozwoli tam się Wam dostać. Może jednak się okazać, że taka zupełnie wymarzona szkoła nie istnieje albo nie wiecie o tym, czy istnieje. I co wtedy? Wtedy warto zastanowić się nad swoimi celami życiowymi i nad swoimi marzeniami. Są takie szkoły, które bardzo stawiają na osiągnięcia, powiedzmy, akademickie. Matura, która jest niezwykle ważnym egzaminem, jest w nich traktowana ze szczególną atencją. Także stawia się nacisk na to, aby uczniowie brali udział w konkursach i w olimpiadach przedmiotowych. W innych szkołach także przystępuje się do matury, ale powiedzmy, że nie jest ona aż tak kluczowa i nie kładzie się na nią aż tak wielkiego nacisku. Są także szkoły, które uczą jakiegoś zawodu. Być może to jest właśnie zawód, który chciałbyś w życiu wykonywać i wybierasz szkołę pod tym kątem. Wybierając szkołę, zastanów się, czy spełniasz swój plan i swoje marzenia, czy jakiejś innej osoby. Oczywiście zawsze jest szansa na naprawienie źle podjętej decyzji, ale nie ukrywajmy, będziesz startować w nowej szkole na innych warunkach niż ci, którzy od początku dokonali wyboru zgodnego ze swoimi potrzebami. Szkoły są różne. Są szkoły prywatne i szkoły publiczne. Każda z nich jest inna. Taka podstawowa różnica to być może dla większości z Was czesne, które trzeba uiścić w szkole prywatnej.
W szkole prywatnej można liczyć też na mniejsze klasy, chociaż no, to też nie jest reguła. W szkole publicznej zaś klasy są zazwyczaj duże, no ale nie trzeba za nią płacić, chyba że w niektórych szkołach oszczędności nieraz mogą być pozorne, bo na przykład, żeby osiągnąć swoje cele, będziesz potrzebować korepetycji, więc i tak zapłacisz jakąś tam pewną sumę za, za korki z niektórych przedmiotów, ale z drugiej strony nikt nie mówi, że w szkołach prywatnych uczniowie nie korzystają z korepetycji. Tak więc tutaj wybór chyba należy głównie do rodziców, bo jeżeli mogą sobie pozwolić na czesne i mają przekonanie, że szkoła prywatna może być dobra dla ich dziecka, to myślę, że no to, to jest wybór, którego należy dokonać wspólnie. Można wybrać szkołę dużą i wtedy będziemy mieć wielu kolegów w różnych klasach, albo szkołę małą. W takiej mniejszej szkole jest większa szansa, że będziemy uczyć się na jedną zmianę, to znaczy od rana do wczesnego popołudnia. Ale z drugiej strony powiedzmy sobie tak, jeżeli w szkole jest niewielu uczniów i akurat nikt nam nie przypadnie do gustu, to no, będziemy musieli szukać sobie kolegów w innych miejscach. Przy dużej liczbie osób łatwiej znaleźć bratnią duszę. Oczywiście to też nie jest reguła. Są przypadki, kiedy w naprawdę dużej szkole trudno nam znaleźć kogoś sympatycznego. Wiadomo, to są kwestie międzyludzkie, takie do przemyślenia. Jeżeli decydujemy się na dużą szkołę, to najczęściej musimy dopuścić to, że będzie w niej się odbywać nauka na kilka zmian. I o ile naprawdę fajnie jest czasami rano się wyspać, zwłaszcza nastolatkom, to jeżeli okazuje się, że chociażby w środę kończymy późno, a w czwartek zaczynamy wcześnie, nie bardzo mamy czas na odrobienie lekcji, na życie towarzyskie, na zajęcia dodatkowe. Więc to jest też taka rzecz, którą należy wziąć pod uwagę. Szkoły mają też swoje specyfiki, są różne typy szkół. Dla osób, które chcą zdobyć zawód, zapewne takim naturalnym wyborem będzie szkoła branżowa albo technikum. Dla osób, które chciałyby zdobyć raczej ogólne wykształcenie, będzie dobre liceum. Przy czym w liceach również są profile.
I od profilu zależy najczęściej, jakie przedmioty będą rozszerzane. Warto zastanowić się nad tym, jaki profil do nas pasuje albo jaką przyszłość sobie wyobrażamy, bo inaczej można hmm, no, trafić w miejsce, w którym niekoniecznie będziemy spędza-, <laughs> będziemy korzystać z naszego potencjału. Ja ukończyłam profil biologiczno-chemiczny. Obecnie nie zajmuję się biologią ani chemią. Niczego w życiu nie żałuję, było fajnie. No ale zapewne z punktu widzenia moich dalszych losów nie był to idealny profil. O szkołach specjalnych nie opowiem, dlatego że nie znam się na tym i nie mam kompetencji, żeby się wypowiadać. Przypuszczam jednak, że jeżeli chcecie wybrać taką szkołę, to macie ku temu powody i to nie odcinek podcastu będzie dla Was główną wskazówką, ale porada osób kompetentnych. Przy wybieraniu szkół warto oprócz oficjalnej oferty, którą można sprawdzić w internecie albo na dniach otwartych, zgłębić też opinie na temat danej szkoły, dowiedzieć się, jaka tam jest atmosfera. Można zapytać o to uczniów, można też poszukać w internecie. Zazwyczaj młodzi ludzie są wylewni i dzielą się takimi opiniami. No dobrze. Jeżeli już z grubsza wiecie, jaki typ szkoły Was interesuje, to czas na podjęcie decyzji. Ja jestem zwolennikiem podejmowania decyzji, taką, chociaż cenię sobie intuicję, to jednak przy podejmowaniu ważnych decyzji stosuję metodę tabelkową. Robię tabelę, w której wypisuję rzeczy, które muszą być. Na przykład rozszerzona chemia dla tych, którzy chcieliby kiedyś zostać lekarzami i planują zdawać maturę z chemii. Co może być? Na przykład oceny liczbowe, jeżeli nam nie przeszkadzają. Co dobrze by było, żeby było. Czyli na przykład ciekawe zajęcia sportowe. Tutaj uwzględniamy rzeczy, które tak no chcielibyśmy, chcielibyśmy mieć w tym naszym doświadczeniu szkoły średniej i na przykład jeżeli w jakiejś szkole średniej jest powiedzmy studio nagraniowe, a to właśnie by nam się przydało, no to może być to jakiś tam czynnik, który weźmiemy pod uwagę podczas wybierania szkoły. No i chyba taka największa kategoria dla większości nastolatków, czyli nie może być. Na przykład nie może być dużej klasy powyżej dwudziestu osób, albo nie może być ocen liczbowych, jeżeli ktoś ich szczególnie nie znosi. Albo nie może być atmosfery wyścigu szczurów. Trudno to zdefiniować, ale myślę, że jak zobaczycie taką szkołę, to ją rozpoznacie.
A może nie może być nauki zmianowej? Że szkole będzie zależało, żebyście wy też zdali maturę. No bo zrujnować sobie zdawalność sto procent to powiedzmy, że wiele szkół w tej sytuacji bardzo się stara, żeby każdy absolwent tę maturę zdał. Oczywiście to są tylko moje przemyślenia i moje obserwacje. Równie dobrze mogę się mylić. I teraz co dalej? Patrzymy na ofertę szkół i żadna z nich nie pasuje do naszych wyobrażeń. To już jest bardzo smutne. Czy wtedy należy uwzględnić drastycznie inną szkołę niż wymarzona? Tego nie wiem, ale warto rozejrzeć się poza swoim miejscem zamieszkania. Chociaż to jest decyzja, która może być mm, no, trudniejsza z punktu widzenia logistyki i finansów, czasami być może wasza wymarzona szkoła jest po prostu w innej miejscowości i warto uwzględnić także takie opcje, opcje z dojeżdżaniem albo opcje z internatem. To wszystko jest do przemyślenia. Podsumowując, jest wiele kryteriów i wiele aspektów, które należy wziąć pod uwagę, wybierając szkołę średnią. Jest to istotny wybór, ale tak jak wspomniałam, jest to decyzja, którą można zmienić i nawet jeżeli okaże się, że traficie w miejsce, które nie odpowiada Wam, to przenieść się zawsze można. Można też w ogóle opuścić mury wszystkich szkół i uczyć się w domu i to też jest okej. Naprawdę nie wszyscy muszą być w tradycyjnej, stacjonarnej szkole. Myślę, że ten temat poruszę, ale nie dzisiaj. Dzisiaj chciałabym tylko zapytać Was, jakie trzy kryteria uważacie za najważniejsze. Potraktujcie to proszę jako zadanie dla chętnych. Odpowiedzi można wpisywać w komentarzach i dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia.